Witam na kanale Marek Meram. Prawo. Tak, musimy bez gadania natychmiast robić to, co każe prawo. Bo to prawo jest uchwalane przez ludzi w dalekim, wspaniałym mieście, którzy są inteligentni i uczciwi, którzy nie kłamią, nie kradną, którzy dokładnie wiedzą, co uchwalają, przez patriotów, którzy z poświęceniem pracują dla dobra kraju i ludzi. Wystarczy, że coś jest zgodne z prawem i od razu wiadomo, że jest dobre. Prawda? A niemieckie obozy zagłady działały zgodnie z prawem trzeciej Rzeszy. Ich fundamentem były rasistowskie ustawy norymberskie z tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku. Jest takie powiedzenie, że z powodu posłuszeństwa umiera więcej ludzi niż z powodu rewolucji. Niektórzy mają taki argument. Bez prawa wszyscy byśmy się pozabijali. Bzdura, niezabijanie to sprawa podstawowych zasad etycznych i zdrowego rozsądku. Tutaj nie potrzeba stron kodeksów, tylko zdrowego społeczeństwa. Prawo. Mówię o zbędnych, wydumanych tak zwanych prawach, robionych po to, żeby wąska grupa złodziei i bandytów na szczycie żyła w luksusowym raju kosztem całej reszty społeczeństwa i ludzkości. Mam na myśli raczej nie prawo karne, tylko prawo cywilne i dotyczące gospodarki, działalności gospodarczej oraz tak zwanej pandemii. Demokracja. Tak, wolność, równość i braterstwo, władza ludu. Tylko że musisz prosić urzędy o pozwolenie na każdy bzdurny szczegół, a jednocześnie politycznym kolesiom i wielkim korporacjom wolno wszystko. Możesz wybrać, kogo chcesz do Sejmu, żeby cię reprezentował i dbał o twoje dobro, tak? No ale żeby zarejestrować nową partię, trzeba włożyć gigantyczną ilość czasu i pieniędzy, próg wejścia. A w już istniejących partiach o tym, czy kandydat wejdzie do Sejmu czy nie, decyduje tak naprawdę partyjny boss, który wpisuje na listę wyborczą oraz przydziela miejsca na tej liście. Prawie zawsze jest wybierana pierwsza osoba z listy, czasem ostatnia albo druga. Tak więc możesz wybierać tylko tych, którzy już zostali wybrani. Układ jest zabetonowany na zawsze. A następnie poseł czy senator głosuje tak, jak chce jego partyjny wódz. Często nawet nie czyta projektów ustaw, ani nie ma pojęcia, o co w nich tak naprawdę chodzi. Jest tylko maszynką do głosowania. To samo dotyczy różnych polityków.
Specjalnie są selekcjonowani, żeby ślepo realizowali to, co powie ich wódz i nie zadawali zbędnych pytań. To dotyczy prawie każdego polityka na dowolnym szczeblu. B M W. Bierny, mierny, ale wierny. Tak, rzeczywiście demokracja i światłe elity, najzdolniejsi ludzie u władzy. I potem raczą udzielać ważkich wypowiedzi mądrym głosem. Tak, demokracja. A czy ktokolwiek głosował na premiera, żeby został premierem? To samo z ministrami, wiceministrami i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No dobrze, ale prawdę nam powiedzą przynajmniej naukowcy. Tak, ci naukowcy, którzy w jakże obiektywnych badaniach dostają takie wyniki, za jakie im zapłacono i którzy właśnie dlatego pojawiają się w mediach, bo przecież inwestycja musi się zwrócić. Szanowni profesorowie, eksperci, sprzedajne kłamliwe szmaty. No to przynajmniej dziennikarze powiadomią o nieprawidłowościach, dzielni przedstawiciele czwartej władzy, która patrzy politykom na ręce. Tak, ci dziennikarze, którzy boją się pisnąć słówko, bo jak nie będą spłacać rat kredytu, to z całą rodziną pójdą pod most i będą głodować, albo przynajmniej będą się wstydzić przed znajomymi, że nie stać ich na to czy tamto. Tak, ci dziennikarze, którzy pracują w redakcjach, które zależą od pieniędzy korporacji i albo agencji rządowych. Medycyna. Komu jak komu, ale lekarzom można ufać. Bezgranicznie. A przynajmniej światowym liderom w dziedzinie medycyny, prestiżowym czasopismom. Tymczasem kilka lat temu byli i aktualni redaktorzy naczelni takich szacownych czasopism powiedzieli jasno, że nawet połowa artykułów i badań jest sfałszowana. Tak, na pewno tak mówili, bo się chcieli zemścić na byłych pracodawcach, albo po prostu coś tam sobie mówili. Tak zwana medycyna oparta na dowodach, evidence-based medicine. Cytat z Michaela Ellnera. Popatrz na nas. Wszystko jest na odwrót, wszystko jest do góry nogami. Lekarze niszczą zdrowie, prawnicy niszczą sprawiedliwość, uniwersytety niszczą wiedzę, rządy niszczą wolność, główne media niszczą informacje, a religie niszczą duchowość.
Polska. Wolność i szlachetne wartości, za które ginęły pokolenia Polaków pod zaborami w czasie wojen światowych i za komunizmu. Wolność i wartości, za które zakatowano tysiące niezłomnych polskich bohaterów. Prawda? Tę wolność i szlachetne wartości widzimy oczywiście wokół siebie, każdego dnia. Tak, wspaniała Polska. Wincenty Witos w dwudziestoleciu międzywojennym o Polsce, w której żył. Kraj żąda od nas walki o usunięcie mafii, która panowanie swe ugruntowała na kłamstwie, krzywdzie i znieprawieniu charakterów. Dawno i nieprawda. Czy nadal aktualne? Już w czasie trwania drugiej wojny światowej, trzydziestego listopada tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, Władysław Raczkiewicz, pierwszy prezydent Rzeczpospolitej Polskiej na uchodźstwie, przedstawiciel jak najbardziej legalnej władzy polskiej, wydał dekret o nieważności wszystkich aktów prawnych rządów okupacyjnych. Wszystkich. Ten dekret dotyczył oczywiście zarządzeń Niemców i trzeciej Rzeszy, ale nie tylko. Oczywiście władze P R L u też były władzami okupacyjnymi, narzuconymi przez stalinowski Z S R R. Wybory i referenda sfałszowano. Brutalnie niszczyły naród polski, niszczyły ekonomię, kulturę i tak dalej. Dalej jest już raczej oczywiste, że tak zwany okrągły stół z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku był zdradą, był przedłużeniem władzy komunistów w Polsce, teraz już w tak zwanej trzeciej R P. Wobec tego tak zwane polskie władze od ponad trzydziestu lat również i nadal są władzami okupacyjnymi i ich wszystkie akty prawne są nieważne. Tak mówi ten dekret z trzydziestego listopada tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Obowiązuje do dzisiaj. Tak więc żyjemy w wielkiej iluzji, w państwie nieważnym, w państwie wirtualnym, które właśnie z powodu tej nieważności i wirtualności jest słabe, bezbronne, rozkradane, gdzie nic się nie może udać, gdzie niszczy się ludzi, nie pozwala im na jakiekolwiek sukcesy, gdzie etnicznych Polaków poddaje się represjom, a jednocześnie pozwala się na wszystko różnego rodzaju okupantom. W takim kraju nigdy nie będzie lepiej. Trzeba wszystko zmienić. A, no tak, P R L uznały za legalne inne państwa.
Tak, te inne państwa są wzorem do naśladowania, kierują się prawdą, uczciwością i dobrem, zamiast zbrodniczym egoizmem. Usunęły wojennych zbrodniarzy z instytucji, z władz na lokalnym i wyższym poziomie. Nie wywołują wojen, nie zrzucają demokracji z bombowców, nie podsłuchują własnych obywateli, są wolne od korupcji i nieukaranych skandali, ich tajne służby nie handlują narkotykami, nie są zaangażowane w handel żywym towarem, w projekty ogłupiania i zniewalania społeczeństw i tak dalej. Tak, ich opinią należy się kierować. Życzę wszystkiego najlepszego, jakkolwiek sarkastycznie może to brzmieć.